No i przechodzimy do ćwiczeń oddechowych. Tak jak wspominałem, musicie pilnować tego, żeby się nie przewentylować. Najlepiej jest sobie robić w pozycji siedzącej, ewentualnie leżącej. Będzie to dla Was najbezpieczniejsze i zaraz po tym, jak skończycie je wykonywać, no to też starajcie się od razu nie wstawać, nie chodzić przede wszystkim po schodach, jeśli wykonacie tych powtórzeń naprawdę sporo, bo sam już się niestety o tym przekonałem, że no, mimo że się wydaje, że wszystko będzie w porządku, to nie do końca tak jest. Zrobi się ciemno przed oczami na schodach i może być spory kłopot. Także o tym pamiętajcie. Pierwsze ćwiczenie to będzie nic innego jak wdech nosem, ręce unosimy do boku i potem staramy się jak najdłużej zrobić wydech i ręce opuścić przed sobą. No i też powtarzamy sobie, najlepiej te ćwiczenia oddechowe nie starać się jakoś tak szczególnie zrobić trening, dzisiaj pracuję nad oddechem, tylko w momencie, w którym będziecie pracować nad innymi rzeczami, to też te ćwiczenia oddechowe sobie przeplatać, tak żeby właśnie nie było sporej ilości ich pod rząd, no gdyż to jest po prostu mało bezpieczne i Wam się to raczej nie spodoba, bo same w sobie ćwiczenia oddechowe w większości niestety są nudne, ale żeby nie były nudne, no to mamy swoje sposoby trochę i można je też zrobić w kreatywny sposób. Jednym z takich sposobów może być chociażby wzięcie sobie chusteczki higienicznej. No i oczywiście trzymamy sobie ją przed sobą i naszym zadaniem będzie to, żeby chusteczkę swoim oddechem odepchnąć na mniej więcej taką wysokość, no i żeby ona na tej wysokości się też utrzymywała. Czyli bierzemy sobie wdech nosem i w ten sposób sobie pracujemy. No nie będę tutaj dmuchał 20 sekund. I powtarzamy sobie znowu kilka razy. Kolejnym sposobem może być załatwienie sobie butelki wody, wrzucenie w niej słomki, no i bulgotanie, popularne bulgotanie, czyli po prostu dmuchamy w odpowiedni sposób, tak żeby bąbelki powietrza wyleciały nam z tej wody, którą będziemy mieli. No i tutaj też fajnie by było, gdyby to wszystko było nastawione na to, żeby ten wydech był jak najdłuższy, czyli nie lecimy z całej pary, żeby rozchlapać wodę, tylko staramy się to robić w kontrolowany sposób, żeby utrzymać jak najdłużej. Kolejnym ćwiczeniem będzie też wzięcie oddechu, utrzymanie go w sobie jak najdłużej i potem też powolne wypuszczanie. Ogółem jest taka zasada, że wydech powinien być dłuższy od wdechu, gdzie wdech powiedzmy zajmuje 2 sekundy, to wydech powinien trwać 3, to jest mniej więcej taka skala porównywania, żebyście mieli też odniesienie. Także warto też sobie to wdrożyć, no bo ten tlen dostarczony do organizmu, żeby miał czas, żeby się po całym organizmie roznieść wraz z krwią, a nie żebyśmy płytko oddychali, no bo to też będzie mniej wydajne i przez to na przykład podczas aktywności fizycznej możemy się szybciej męczyć, dlatego też tak ważny jest ten oddech. No i oddech może być oczywiście też pomocny w różnych sytuacjach stresowych, w sytuacjach, w których mamy problemy na przykład z zaśnięciem. O śnie jeszcze będziemy rozmawiać w innym odcinku naszym, więc tam na pewno też ten temat poruszę. Ale wracając do naszych gier na przykład. Mamy sytuację, w której gdzieś się zdenerwujemy albo się zestresujemy, jest jakaś napięta sytuacja, a my bardzo podchodzimy do tych gier ambicjonalnie. Więc też w momencie, w którym mamy chwilę wyciszenia albo gdzieś się taka lampka u nas zapali, że coś jest nie tak i że panikujemy albo właśnie ten stres się pojawia, no to oddechem bardzo łatwo możemy sobie ten stres zniwelować. Ważne, żeby tylko taki moment wyłapać. No i wtedy też w momencie, w którym nabierzemy sobie więcej powietrza, trochę przytrzymamy, wypuścimy powietrze, powinniśmy przede wszystkim szybciej dojść do siebie. Ta dana sytuacja nie powinna nas aż tak stresować. No i w momencie, wiadomo, w którym szybciej wejdziemy na swój normalny poziom, a nie będą nami targały jakieś emocje czy stres, no to też będziemy lepiej grali, będziemy podejmować lepsze decyzje. Także ten oddech, mimo że się wydaje taką rzeczą oczywistą, banalną, tak nie do końca może wiemy, jak duży on ma na nas wpływ, dlatego też warto nad nim pracować. Yo, widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się.